Zainteresowanie postacią Adama Ledwonia w jego rodzinnym Radawiu nie słabnie, bo to właśnie stąd dostał się na piłkarskie salony.
Był tutaj jedyną osobą, która się tak naprawdę wybiła i grała w prawdziwą piłkę w jakimś dobrym klubie. Jest dla nas wzorem, każdy z nas dąży do tego, żeby też być tak jak on, grać w dobrych klubach.
Ledwoń grał m.in. w Bayerze Leverkusen czy Sturmie Graz, jednak ponad 6 lat spędził w katowickim GKS-ie, z którym zdobył zarówno wicemistrzostwo, jak i Puchar Polski.
Stuprocentowy twardziel, nawet 110%. Wychodził na trening, na mecz, to dawał z siebie, no, mówię, 110% i zawsze był znany z tego, z nieustępliwej, twardej gry.
Przegrał jednak z samym sobą. 2 lata temu, 11 czerwca, powiesił się w swoim mieszkaniu w austriackim Klagenfurcie. Jego ojciec po raz ostatni widział się z nim 4 dni przed śmiercią.
Wtedy to było jakieś pożegnanie całkiem, ja nie wiem, takie no, mógłbym powiedzieć, nienormalne. Coś to już świadczyło o tym, coś takiego, że coś złego się dzieje.
I działo się. Do dramatycznego kroku pchnąć miały go kłopoty rodzinne. Od tamtego czasu wszyscy starają się pamiętać tylko to, jakim był człowiekiem i sportowcem.
Wspomnienia są takie, że jak z Adamem na mecze jeździłem, brakuje mi teraz tego, że bo na każdym meczu byłem Adama, jak mogłem, także czy w Katowicach, czy za granicą, także no, ciężko jest.
Ciężko jest też wspominać popularnego Ledka kolegom z boiska, kolegom, którzy dziś grali w turnieju ku jego pamięci.
Można było z nami normalnie wyjść i porozmawiać i można było się również spotkać i zabawić, więc wszystkie te elementy oczywiście były połączone, ale w odpowiednich proporcjach.
Tak jak postać Ledwonia na zawsze będzie łączona z katowickim klubem. Adam Szaja, Silesia Informacje.